Cześć, jestem Kasia, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na przegląd sieciówki. Dzisiaj zajrzymy do Zary. Postanowiłam, że sprawdzę, co aktualnie się tam znajduje, na co warto zwrócić uwagę, co ewentualnie przymierzyć. Także jeżeli jesteście ciekawi takiego przeglądu, oczywiście zapraszam do oglądania reszty odcinka, a jeżeli już tutaj jesteś, zostaw też łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Przechodzimy do reszty filmu. Jeśli chodzi o rzeczy, które aktualnie znajdowały się w Zarze, to podzieliłabym je właśnie na takie dwie kategorie. Było mnóstwo rzeczy jeszcze z wyprzedaży i rzeczy z nowej kolekcji. Najpierw zwróciłam uwagę na te wyprzedażowe, one też były jakby w pierwszej części sklepu. No i przyznam szczerze, że jeśli jeszcze potrzebujecie jakichś rzeczy i polujecie na wyprzedaże, to w Zarze był jeszcze moim zdaniem wybór. Ta rozmiarówka faktycznie w niektórych rzeczach była mocno przebrana, ale akurat wśród rzeczy, które mi się podobały, prawie zawsze udało mi się znaleźć ten mój rozmiar, także możecie jeszcze zajrzeć, może akurat będzie coś ciekawego i te ceny faktycznie są niższe w porównaniu do tego, co było wcześniej. Dokładnie też tutaj o cenach za chwilę będę mówiła. Na co warto w Zarze zwrócić uwagę teraz, to są spodnie, właśnie te na wyprzedaży, dlatego że one wszystkie są za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, więc jest to naprawdę spoko cena jak na spodnie i one były przeróżne, głównie takie materiałowe, lejące, ale były też na przykład z jakimiś kieszeniami po bokach. No naprawdę różne, różne spodnie. Ja skusiłam się na przymierzenia kilku par, z tym, że ja mam w Zarze taki problem niestety z dobraniem spodni i mam go odkąd pamiętam. Może dlatego nigdy tak do Zary nie byłam przekonana, że one po prostu leżą na mnie dobrze właśnie w biodrach, w nogach i tak dalej. To jest wszystko w porządku, jak patrzę na nie od przodu, to jest super, a z tyłu one tak bardzo odstają i mi się to tak strasznie nie podoba, dlatego że to nawet źle wygląda przy pasku. I ten problem jest dosłownie tylko w Zarze. Możecie mi napisać, czy też tak macie, ale jeśli macie na przykład inną sylwetkę albo no musicie iść i zmierzyć, bo może akurat u Was te spodnie będą leżały dobrze. Jeżeli tak, no to super, bo one były naprawdę przepiękne. Obydwie pary były w takich jasnych kolorach. Jedne właśnie takie naprawdę cienkie, idealne na lato by były i tak żałuję, że, że nie leżały po prostu tak jak powinny. A drugie takie troszkę grubsze, ale za to takie przed kostkę, naprawdę też bardzo, bardzo fajne. No i po trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt wydaje mi się, że to jest serio ok cena, jak na spodnie i one były przecenione chyba tam ze stu pięćdziesięciu, stu sześćdziesięciu, także naprawdę spora obniżka.
Było też bardzo dużo przecenionych kurtek i płaszczy, także jeśli czegoś jeszcze szukacie na zimę, to wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby to kupić. Spojrzałam na ceny, to te obniżki również były takie konkretne, bo ja pamiętam, że zimą oglądałam kurtkę, która chyba kosztowała sto dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz była za dziewięćdziesiąt dziewięć. Jej akurat nie wzięłam, ale warto sobie spojrzeć też na dział męski, dlatego że również te kurtki są przecenione, a możemy też jakiś ciekawy wzór sobie znaleźć właśnie na dziale męskim. Tak było ze mną. Tutaj e, taka szybka przebitka, ja mierzyłam jedną kurtkę właśnie z męskiego działu i ona była przeceniona z trzystu czterdziestu dziewięciu złotych na dziewięćdziesiąt dziewięć. I ja ją kupiłam, później też wahałam się, czy jej jednak nie zwrócić, bo nie byłam przekonana, ale ostatecznie została ze mną. A na dziale damskim żadna kurtka, tak wiecie, nie trafiła. Ja potrzebowałam kurtki dosłownie na co dzień, no i właśnie najlepiej czarnej. Ale jeszcze a propos tych obniżek, to na przykład na dziale damskim z kolei znalazłam taki płaszcz chyba z owczej wełny i on normalnie był za czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych, a teraz możemy go kupić za sto dziewięćdziesiąt dziewięć, więc moim zdaniem jak za taki skład to też jest spoko cena. Sam płaszcz nie był w ogóle w moim stylu, ale jeśli komuś się podoba, no to e, warto się po niego wybrać i tam w ogóle chyba była pełna rozmiarówka z tego co pamiętam. No i nadszedł czas tutaj na mierzenie. Jako pierwsze do przymierzalni wzięłam na przykład taki kombinezon, który był przepiękny. Ja w ogóle na początku myślałam, że to jest sukienka i dopiero w przymierzalni tak naprawdę zorientowałam się, że okej, to, okej, to ma podziałkę na nogi, także tak, kombinezon przypominający totalnie sukienkę. Przepiękny, niestety nie było właśnie mojego rozmiaru, to była ta wyjątkowa rzecz, której nie znalazłam w moim rozmiarze i bardzo żałuję, na stronie też patrzyłam, ale niestety jest już wyprzedany, już teraz w ogóle chyba wszystkie rozmiary. Ja tutaj go mierzyłam w rozmiarze L, żeby tylko sprawdzić, jak to wygląda, no ale był niestety znacznie za duży i odstawał mi tutaj wszędzie z każdej możliwej strony. Ale to jest idealny kombinezon pod czarną marynarkę. Ja go sobie od razu tak wyobraziłam, jak mierzyłam i bardzo, bardzo żałuję, że go nie było. No i jego cena to było też trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Zmierzyłam też taką sukienkę a la cardigan i tutaj niby wszystko spoko, ten materiał był naprawdę bardzo taki milutki, ciepły, ale problem był w tym rozcięciu na dole i to jest taka sukienka, sweter, który nadaje się tylko do noszenia ewentualnie na przykład do leginsów w najlepszym przypadku.
No bo to rozcięcie tutaj było za głęboko, musiałam je sobie ewentualnie jeszcze zszyć. Zmierzyłam też sukienkę, która była przepiękna, w ogóle kolor, krój, wszystko naprawdę super, wzór i tak dalej, ale dla mnie była chyba minimalnie za krótka, dlatego też się na nią nie zdecydowałam. To była taka idealna sukienka na lato, z drugiej strony miała krótki rękaw i ten materiał też nie był jakiś naturalny, to niby chyba była bawełna, ale na pewno nie czysta. No i e, też właśnie się zastanawiałam jakiś czas w tej przymierzalni, no i również się nie zdecydowałam właśnie ze względu na tą długość. Ja bym się chyba źle czuła w tak krótkiej sukience, bo to dosłownie było tak, że jak ja się schylałam, no to już było widać wszystko. Ale jeśli znowu jesteście niższe, to wydaje mi się, że spoko. Tam podobały mi się rękawy, one bardzo ładnie się układały i w ogóle cała, ona dosłownie tak ładnie współpracowała z ciałem i na nim tańczyła, także jeśli chodzi też o jakość, spoko, no warto zwrócić na to uwagę i rozmiarówka była pełna tej sukienki za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Była też taka przepiękna spódnica midi, no i tutaj znowu pojawił się u mnie ten sam problem niestety co ze spodniami. Myślałam, że w przypadku spódnic nie będzie to występowało, no a jednak. Ogólnie spódnica była bardzo ładna, długość, wszystko super, ale na górze leżała po prostu tragicznie i zastanawiałam się nawet, czy nie da się jakoś tego przerobić, bo ona mi się bardzo podobała. No ale jednak byłoby ciężko to zrobić, także odpuściłam. Znalazłam też taką sukienkę beżową, którą wzięłam ostatecznie, później Wam też pokażę i stwierdziłam od razu, że ona przepięknie będzie wyglądała do kowbojek. I co najśmieszniejsze, jej cena to niby było trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, ale ja ostatecznie ją kupiłam za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, bo nie wiem w sumie czemu. Ja nawet zapytałam przy kasie, czy na pewno. No i pani powiedziała, że tak. Ja ją wzięłam w rozmiarze X S, a ona jest naprawdę luźniutka, więc yy, nie bierzcie jakby większej, bo ja często tak mam, że takie sukienki przez neta jak zamawiam, no to biorę sobie jeszcze większą, żeby ona tak swobodnie sobie gdzieś tam latała, ale ta X S i tak to robi, także polecam brać wasz rozmiar albo nawet rozmiar mniejszą. Zmierzyłam też taki zestaw i połączyłam tutaj golf bardzo, bardzo wysoki, także jeżeli lubicie wysokie golfy, to spoko, ja nie do końca, ale byłam ciekawa po pierwsze, jak się będę w takim czuła. No i po drugie, on mi jakoś tak fitował z tymi spodniami. Spodnie ogólnie spoko, to były pierwsze krótkie spodenki, które leżały na mnie dobrze, nigdzie <laughs> nie odstawały. Do tego golfu wyglądały super, gdyby to nie był golf, to dla mnie jeszcze lepiej. No ale jeśli ktoś lubi, to spoko. I to już było z nowej kolekcji, właśnie to nie były już rzeczy z wyprzedaży. Tak samo zresztą jak w drugim zestawie, który też e, zmierzyłam.
I tam był taki sweterkowy long sleeve, trochę cropped, w przepięknym pomarańczowym kolorze, takim bardzo intensywnym, przez co jeszcze bardziej przekonałam się chyba do pomarańczowego. No i też w połączeniu z tymi czarnymi spodniami wyglądał spoko, czy spodenkami. Ale znowu pojawił się problem właśnie tych odstających na górze. No i z nowej kolekcji też zmierzyłam taki przepiękny sweter. O Jezu, ja się w tym swetrze zakochałam. Zobaczcie na ten kolor. To był taki zielony, trochę taki ciemny, limonkowy, bardzo intensywny, jaskrawy kolor. I on był właśnie z nowej kolekcji, kosztował chyba sto dziewiętnaście złotych. Stwierdziłam, że to jest zdecydowanie za dużo, tym bardziej, że właśnie moim zdaniem to był tego rodzaju sweter, który wrzucimy do pralki i będzie wyglądał już inaczej, więc tym bardziej szkoda by mi było po prostu zapłacić tyle pieniędzy za coś takiego, ale już wiem, że będę podobnego koloru szukała w second handach wśród swetrów, bo naprawdę był przepiękny i zresztą to nawet chyba na przebitkach widać, że on tak fajnie się komponował z czernią i w ogóle na sylwetce też leżał przepięknie. W nowej kolekcji urzekły mnie też te buty i takie małe torebki, mimo że nie jestem do końca fanką małych torebek, to te jakoś mi się spodobały. Tam była chyba zielona, czarna i były też pomarańczowe, ale chyba ich nie nagrałam. Oprócz tego powiem Wam szczerze, że w tej nowej kolekcji nie znalazłam jakoś za dużo rzeczy takich dla siebie w moim stylu. Było bardzo dużo rzeczy takich, o na przykład żakietów, swetrów, marynarek. Wszystko raczej jeszcze było takie właśnie przejściowe i bardzo, bardzo eleganckie. Dlatego ciężko mi było znaleźć coś dla siebie. Myślę, że te rzeczy, które gdzieś tam Wam pokazałam, przymierzyłam, na nie faktycznie warto sobie zwrócić uwagę. Ja mówię oczywiście o takim moim stylu. No i myślę, że przede wszystkim jeszcze warto uderzyć w te rzeczy z wyprzedaży, bo ich było jeszcze całkiem sporo, także to, co mówiłam na początku filmu. No to teraz Wam jeszcze na szybko pokażę te rzeczy, które kupiłam ostatecznie, bo oprócz tych, o których powiedziałam w tym filmie, to jest jeszcze jedna rzecz, którą w ogóle śmieszna historia, bo zamówiłam ją przez internet, a ja tą sukienkę mierzyłam, jak nagrywałam e, przegląd Zary w zeszłym roku, nie wiem, w którym to było dokładnie miesiącu, może we wrześniu, i mierzyłam taką czarną sukienkę, mówiłam nawet, że ja się w niej totalnie zakochałam, bo tak ładnie leżała, ale jej nie wzięłam. Ona, z tego co pamiętam, wtedy chyba kosztowała sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i słuchajcie, ja ją kupiłam chyba za pięćdziesiąt teraz, także od razu ją zamówiłam. Co prawda jeszcze jej nie odpakowałam, muszę jeszcze raz przymierzyć na spokojnie w domu, zobaczyć i wtedy zdecyduję. Ok, zacznę może od pokazania Wam tych rzeczy, które kupiłam stacjonarnie.
Czyli jest to między innymi ta kurtka. Jak mówiłam wcześniej, ja ją znalazłam na dziale męskim i ona była przeceniona bardzo mocno, bo z trzystu chyba osiemdziesięciu nawet na dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mam gołe nogi, <laughs> ale na to nie zwracajcie uwagi. Jest bardzo fajna i tak, tutaj jest oczywiście zapinana, ma takie kieszenie nakładane, wiecie, taka dosyć klasyczna. Ma też głęboki kaptur, na czym mi zależało. Ja ogólnie z takich cieplejszych rzeczy mam w sumie tylko ten płaszcz, który kupiłam w second handzie. Myślę, że go dobrze kojarzycie, więc ta kurtka będzie taką miłą odmianą. Ona nie jest jakaś super gruba, ale jest mi w niej naprawdę ciepło, także to był super zakup. Mam też tą sukienkę, widzieliście ją na przebitkach, także nie będę może już jej przymierzała, ale naprawdę mi się podoba i pierwsze takie moje skojarzenie to, że będzie wyglądała super właśnie do tych kowbojek. No i tutaj mam to zamówienie, e, tą sukienkę, o której Wam mówiłam. Dobra, ja ją może od razu przymierzę, bo ona jest za długa, żeby ją po prostu tak e, pokazać. Ok, sukienka jest śliczna, ale wzięłam ją w za dużym rozmiarze, bo wzięłam ją w rozmiarze S na M. E, myślałam, że wzięłam tą najmniejszą, okazuje się, że jest jeszcze X S na S i ja chyba właśnie taką wtedy mierzyłam. Zobaczę jeszcze na stronie, czy uda mi się ją wymienić, bo tamta po prostu tutaj lepiej leżała zdecydowanie. Może jeszcze spróbuję pokombinować z podciągnięciem tego tutaj, nie wiem, jakimiś supełkami, bo ogólnie jako sukienka ona mi się naprawdę podoba i jest taka, no moim zdaniem idealna po prostu na lato. Nie byłoby mi w niej w ogóle gorąco i tak dalej, no ale tu jest za bardzo wydekoltowana. Tamta tak idealnie się trzymała. Nie wiem, jaką ja wtedy mierzyłam, no ale nie wiem, nieważne. Zobaczę, czy jest mniejszy rozmiar i spróbuję wymienić, a jeśli nie, to zdecyduję, czy pokombinuję z podwiązaniem tych ramionczek, czy po prostu ją zwrócę. Ok, kochani, to już wszystko w tym filmie, co chciałam Wam pokazać. Dajcie mi koniecznie znać, czy takie filmy przeglądowe, sieciówkowe Wam się podobają, czy chcielibyście ich więcej. Ja oczywiście zapraszam Was jeszcze raz do subskrypcji, zostawienia łapki w górę, komentarza. Pamiętajcie też o moim drugim kanale z nieco innym contentem, także jeśli jesteście ciekawi, również Was tam zapraszam do subskrypcji. Wpadajcie na Instagrama, no i widzimy się w kolejnym filmie. Buzi!